Arsenal zostaje ukarany za błąd sędziego? Nie ustają kontrowersje wokół czerwonej kartki dla Lewisa Skelly'ego. 18-letni piłkarz Arsenalu otrzymał bezpośrednią czerwoną kartkę za faul w sobotnim meczu przeciwko Wolves. Ta decyzja przyniosła wiele kontrowersji. Arsenal odwołał się do komisji ligi, aby znieść trzymeczowe zawieszenie dla Anglika, wskazując na błąd w decyzji Michaela Olivera. Komisja przyznała angielskiemu klubowi rację, wskazując, że był to jedynie faul taktyczny i tak surowa kara była nieuzasadniona. Ale karuzela dopiero miała się zacząć. Najpierw londyńscy kibice mocno przesadzili, dopuszczając się skrajnych wyzwisk i gróźb w stronę Michaela Olivera. PGMOL oraz Arsenal wydali oświadczenia potępiające te zachowania, a angielski sędzia został odsunięty od zespołu sędziowskiego na niedzielny mecz Arsenalu z Manchesterem City w ramach bezpieczeństwa. Teraz kanonierzy mają kolejny problem. Zostali ukarani przez nadzór angielskiej piłki nożnej za otaczanie sędziego przez piłkarzy Arsenalu po pokazaniu czerwonej kartki. Jest to kuriozalna sytuacja, w której jedna instancja przyznaje kanonierom rację, a druga daje im karę za to, że piłkarzom nie spodobała się błędna decyzja sędziego. Co więcej, takie otaczanie głównego arbitra widzieliśmy w tym sezonie już w wielu sytuacjach, a szczególnie u graczy Manchesteru City. Nigdy jednak nie było innych kar niż indywidualnych żółtych kartek dla kłócących się zawodników. Jak myślicie, czy jest to poprawna decyzja, czy jednak jest to trochę dziwne, że...